Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Space Engineers, ponieważ wyszła aktualizacja do wersji jeden kropka jeden dziewięć jeden kropka zero dwa zero. Och, to było długie. No, e, ta wersja, a właśnie, tutaj możecie sobie kliknąć i zobaczyć sobie te nowości. E, I teraz mamy, oprócz tego, że doszło sporo nowości w, w samej w aktualizacji, to jeszcze pojawiła się nowe D L C, które w sumie dodaje to, co teoretycznie dałoby się łatwo zrobić modami i w sumie w modach już było, ale wiecie, to jest to sama sytuacja z tym poprzednim D L C. To jest całkiem fajna rzecz, po pierwsze dlatego, że to jest zrobione przez samych autorów gry, więc jest lepiej zintegrowane z grą niż mody, a poza tym dodatkowo jest jeszcze to kwestia ta, że to, to samo co mówiłem wcześniej, że wiecie, no autorzy zapracowali sobie na sukces gry, brali opłatę jednorazową dawno, dawno temu, więc ja nie mam powodu, żeby krzywić się, że teraz wychodzą płatne dodatki, szczególnie, że te dodatki nie są drogie, bo ten najnowszy kosztował dwadzieścia jeden złotych czy coś ten deseń. Jeśli chodzi o pytanie o serię Space Engineersów, bo to jest taki odcinek powiedzmy jednorazowy zrobiony z okazji wyjścia aktualizacji, a jeśli chodzi o całą większą serię, to mam parę pomysłów i w najbliższym czasie coś tam chciałbym ruszyć z tym. Widziałem wielkiego jakiegoś gigantycznego moda dodającego wątek dla jednego gracza, więc to może być całkiem interesujące. Zobaczymy. E, dobra, e, przejdźmy do rzeczy, które dodaje ta aktualizacja, bo dodaje ona całkiem sporo. E, z takich rzeczy, które są e, oczywiście niezbyt e, rzucające się w oczy, e, na przykład, zobaczcie, autorzy dodali do menu G coś takiego jak Build Planner. Jak sobie to klikniemy, to teraz możemy sobie klik... E, kurczę. No, jeszcze raz, do menu G i możemy sobie wybrać blok i kliknąć plusik. Teraz, jak się nie mylę, nie? Tylko muszę, tak, kliknijmy, dobra. I teraz, jeśli wejdziemy sobie w Inventory, to zdaje się, że, o, widzicie, jest. Pobierz komponenty potrzebne do e, zbudowania danego obiektu, nie? Czyli wchodzimy sobie teraz tutaj, szukamy sobie kontenera, e, który zawiera te rzeczy. Tak, duży kon, e, ży kontener trzy i klikamy przycisk pyk i widzicie, pobrało nam potrzebne przedmioty. Czyli działa to tak jak troszkę taka bardziej upierdliwa i skomplikowana wersja Easy Inventory, który już wcześniej mieliśmy. Tak samo, zobaczcie, to jest rzecz, której mi strasznie brakowało. Ikonka z informacją, co to za blok, nie? Bo jeśli zmienimy nazwę bloku, czy mam jakieś tutaj anteny? A, akurat jedną, ale zobaczcie, jeśli tutaj zrobimy coś takiego, nie? To już nie ma napisu antena, nie? I teraz przynajmniej nadal będziemy wiedzieć, że to jest antena. Także to jest ogromna zaleta dla mnie.
że, że coś tak, tak to działa. Tak samo moim zdaniem powinna być jeszcze obok druga ikonka z informacją o tym, czy to jest duży czy mały blok, oraz tutaj powinno być tak, jak są drzewka katalogów w Windowsie na przykład, albo w starszych systemach operacyjnych, to tutaj powinny być takimi drzewkami katalogów poukładane grupy przedmiotów oraz statki, do których one należą i stacje kosmiczne. Czyli na przykład, wiecie, jeśli coś należy do jakiegoś statku czy stacji, to wtedy możemy sobie zwinąć wszystkie bloki z tego e, obiektu, żeby nam nie przeszkadzał, ale tego jeszcze niestety nie dodali. E, dobra, jeszcze z takich gadżetów, które zostały dodane do tej wersji gry, to jest... Pyk, e, o, zapomniałem, że tutaj mamy Character Weapons. Ok, dobra. E, ej, dlaczego to zmajstrowałeś? Aha, dobra, dobra, robociki to zeżarły, bo, e, bo to było w niewłaściwym kolorze. Tylko jeden kolor jest słuszny, żółty. Nie, szary. <laughs> Nieważne. Dobra. Okej. I teraz patrzaj ta. Dodali do gry komorę kriogeniczną dla małych statków, co jest moim zdaniem całkiem fajnym rozwiązaniem, bo do tej pory w podstawowej wersji gry, tak, jest Cryo Chamber. Ok. I zobaczmy, jak to... Uuu, interior plate. O, pyk. Zobaczmy, jak to wygląda w takim razie w tej wersji. Ok, czyli mamy jedno złącze małe na dole, no, z tyłu raczej, i dwa na e, dole. Ok, block is not powered. Ok, musimy włączyć zasilanie, bo inaczej nie wsiądziemy. Eee... Szkoda, że nie ma plusiku przy baterii, żebyśmy mogli sobie... Jest! A, to... Aha, okej, dobra. Czyli można scrollować baterię, widzicie, przełączać się między dwoma wersjami tej baterii, tylko nie ma ikonki plusika na menu G, przez co tego nie widać. Eee, bo zobaczcie, tutaj na przykład ten blok ma plusik na swojej ikonce i to oznacza, że można scrollem scrollować i zmieniać te bloki, nie? To jest dosyć praktyczne. Widać tutaj po dodaniu tego, tej małej baterii autorzy nie wpadli na to, żeby zaktualizować ikonkę. Dobra, blok jest zasilany, wsiadamy. Ale brudna szyba. Okej. Trochę śmierdzi. <laughs> Ale wygląda bardzo estetycznie ten blok, zobaczcie. Bardzo ładnie wpisuje się w scenografię gry. Zróbmy sobie... Do tego za chwilę przejdziemy, bo to jest fajna sprawa, o czym, o czym chciałem za chwilę opowiedzieć. Ok, tylko na razie chciałem przemalować to na domyślny kolorek, żeby sobie obejrzeć jeszcze, jak to wygląda. Bardzo mi się podoba, że autorzy zachowują spójność w scenografii, czyli chodzi mi o to, że każdy blok, jaki jest w tej grze, y, utrzymuje ten sam charakter i styl y, dla, typowy dla tej gry. I prawdopodobnie, wiecie, no nie, nie sprawdzałem nazwisk, prawda mówiąc, podejrzewam, że w menu głównym gdzieś to będzie napisane, kto za to wszystko odpowiada.
I naprawdę ładnie to wygląda. Bardzo mi się podoba scenografia w tej grze. No, niestety jedną z jej wielkich wad jest to, że pancerze są strasznie kanciaste i statki wyglądają bardzo topornie przez to, ale jeśli mamy zdolnego, e, zdolnego scenografa, który potrafi modelować fajne rzeczy z pomocą takich prostych metod, jakimi są tutaj te bloki, które mamy do dyspozycji, e, jakimś takim oczywiście nie jestem, to można naprawdę niesamowite cuda robić, bo no, autorzy dają takie narzędzia, tylko one są dosyć trudne do tego. Dobra. Później się to posprzątamy. <laughs> Okej. Okay. Dobra, na czym to skończyłem jeszcze? Czyli tak, mamy tą uproszczoną wersję build planera, co jest dosyć sympatycznym rozwiązaniem. Czy jeszcze coś było, o czym zapomniałem wspomnieć? Chyba z nowych bloków nic nie ma obecnie. Okej. Okay. To jest stary mod z, z tymi funkcjami dekoracyjnymi. Co to? Aha, to się kibelek, okej. Mhm, dobra. I to jest kolejna rzecz, która już pochodzi z dodatku do gry. Mamy standardowe cztery ikony emocji, które do tej pory w grze były, czyli to było przywitanie, a? Mieliśmy facepalm, mieliśmy kciuk w górze, kciuk w górze, a, bardzo ładnie, oraz takie, taki nazwijmy to wiwat, tudzież uciech, nie? Okej. Okay. A teraz dzięki temu nowemu D L C pojawiło się trochę nowych emotów. Mamy wskazanie miejsca, takie w stylu tu ląduj, podejdź bliżej albo podleć bliżej, tutaj natychmiast, te. Idziemy tam, <laughs> albo idziemy tam, to w innej wersji, idziemy tam, ok, albo tam, ok, to jest jakiś rodzaj angry, to jest podpisane, czyli że złość, ok, spróbujmy jeszcze raz to włączyć. No dobra, rzeczywiście widać trochę w tym złość, ale moim zdaniem powinien potuptać nóżkami troszkę więcej. Ok, a to jest taniec, no dobra, tego się nie da pomylić. <laughs> Wiecie co? Mam wrażenie, że Shepard w Mass Effectie trójce w dodatku Cytadela miał identyczny taniec. Nie zdziwiłbym się, gdyby to było jakieś nawiązanie do tego. Shepard w tym dodatku tam nawet było wspomniane, że tańczy tak, jakby nikt nie, jakby nikt nie patrzył. Ok, a to jest assist stop. Ok. A, patrzcie, one są, one są podpisane, że tutaj wskaż w lewo, wskaż do przodu, wskaż w prawo i tak dalej. Ok, to może być interesujące, jakby się machinimy robiło. W ogóle przy robieniu machinim umiejętność tworzenia takich, e, e, takich ikonek jest na pewno bardzo cenna. Dobra, e, kolejna ciekawostka, która się pojawiła w tej grze, dotyczy skórek postaci. Musimy sobie zbudować tutaj teraz stację medyczną, bo w sumie nie mamy żadnej. Tak, okej. I terakota byłoby tutaj fajnie ją dodać. Med. E, tak.
komorą, do której się wchodzi do przodu. Dobra. E, pyk. Och, przepraszam za te, za te iskry. Okej, o. W sumie to powinienem tutaj zrobić trochę światła, tak sobie teraz pomyślałem, bo w sumie jest tu strasznie ciemno. Tak, może nie będzie, niech będzie jedno tutaj, jedno tutaj i jedno tutaj. Rzecz, której mi strasznie brakuje w tej grze, to możliwości takiego zrobienia małego panelu przy tych światłach, żebym mógł modyfikować ich ustawienia bez, bez wchodzenia do tego menu i szukania tutaj tych funkcji po tym menu. Ok. Okay, zróbmy większy follow, zmniejszmy intensywność, ociupinkę. Żeby, wiecie, chodzi o to, żeby nie, nie świeciła za mocno ta lampa, a jednocześnie, żeby był, była odległość na zasięg tego światła dosyć duży. Od razu lepiej. Widzicie, jak się wszystko ładnie oświetliło? Ok, dobra. I teraz zobaczmy, tutaj się nic nie zmieniło, korzysta się z tego tak samo jak zawsze, ale jak wsiądziemy tutaj, to pojawiły się cztery nowe kombinezony, które są dostępne tylko po ściągnięciu tego nowego dodatku. Mamy strój szefa e, i tego, co opisali <laughs> w, w filmie wideo opisującym ten, ten, tą, ten update, tą aktualizację, to chodzi tutaj o kucharza, nie? To nie chodzi o, o szefa, szefa jakiegoś, tylko bossa, czy tylko chodzi o kucharza. I rzeczywiście te paski takie, to taki pasiak trochę w stylu bardziej, wydaje mi się, e, więziennym jest niż tego. A, no dobra, niech będzie. E, coloring recently. Aha, show only duplicates. Okej, dobra. Lecimy dalej. Mamy. Mm, co jeszcze mamy? Medieval Suit to było. Proper Suit. Proper Suit to jest kombinezon, który oni określili jako właściwy strój inżyniera, czyli że tak powinien wyglądać inżynier. Gdzie mamy domyślny strój, strój, żeby porównać. Proper, Rainbow, Veteran. Aha, to jest domyślny. Ok, widzicie? Domyślny kombinezon wygląda tak czysto, jest taki bardzo gładki e, i tak dalej. A jeśli założymy proper suit, no, halo, o, widzicie? To on jest taki bardziej z, zmięty, e, brudny, e, więcej kieszonek chyba ma, albo coś ten deseń, chociaż nie, wydaje mi się, że kieszonek ma tyle samo. Dobra, co tu mamy? To jest Rainbow, to jest coś, co było zawsze. E, Weteran to była... Weteran to jest w ogóle jeden z moich ulubionych kombinezonów w tej grze. Weteran to jest kombinezon, widzicie, on się różni tylko kosmetycznie.
Taki jest bardzo brudny i zniszczony. Ten, ten kombinezon mamy tylko jeżeli się miało grę przed wyjściem wersji beta. Dobra, jest jeszcze Badger. Aha, Badger to już był wcześniej, ale jakoś chyba go nigdy nie mieliśmy okazji przymierzać. I złoty też był chyba dawany, jeżeli się ściągnęło tam jakąś ekstra wersję D L C jeszcze do, do tej gry. Dobra, e, załóżmy sobie swój mój ulubiony. Tu mamy Chef, Proper, Medieval i Golden już wcześniej przećwiczyliśmy. Medieval nawiązuje do Medieval Engineers, tej gry, drugiej gry twórców, dobra. E, aha, i patrzcie, mamy tu jeszcze odpowiednie te odpowiednie rękawice. A, zupełnie muszę przyznać, że trochę olałem te kwestie kombinezonów i nie przymierzałem w ogóle żadnych rzeczy z tego. Chociaż nie, zdaje się, że leopardzie buty raz założyliśmy. Okej. Okay. Weterana, niech będą. Dobra. A, jeszcze jest hełm, patrzcie. Proper jest złoty. Szefa. <laughs> Carpet. A! Słowiański dywan. <laughs> Dobra. E, niech będzie tak. Albo niech będzie tak. Okej, dobra. I została nam jeszcze jedna bardzo ciekawa funkcja, którą chciałem wam koniecznie zaprezentować. Moim zdaniem jest niesamowicie interesująca, ponieważ ona dodaje nam możliwość modyfikowania typu tekstury obiektu. No, tylko bez takich. Okej. Już? Bloki się skończyły tak szybko? E, gdzie tu jest jakieś wejście? Pyk, pyk, pyk. Dobra. I teraz zobaczcie, tu mamy standardową blachę, która w tej grze zawsze była. E, ta tekstura blachy została troszkę zmodyfikowana na przestrzeni lat, ale nie, nie jest to jakieś duże odstępstwo od tego, co było w tej grze praktycznie zawsze. Nie? I teraz zobaczcie, jeśli wejdziemy sobie tutaj w farbki, to możemy sobie wybrać nowe e, typy farb, farby. Mamy coś takiego jak Carbon Fiber Armor, czyli zbroja z włókna węglowego. I zobaczcie, że ona ma taką teksturę. Próbuję jakoś tak bliżej podlecieć, żeby to było lepiej widać, widzicie? Tekstura takiego plecionego włókna. Strasznie fajnie to wygląda. Wyobraźcie sobie, jakbyśmy na przykład zrobili model samolotu albo samochodu, o, i, i, i z czegoś takiego wykonana maska, czy jakieś poszczególne elementy. Nie, nie budowałbym całego pojazdu z tego materiału, bo to będzie psuło efekt, ale poszczególne jakieś elementy moim zdaniem by wyglądały super. Zwłaszcza jeśli byśmy po, ma, pobryzgali to jakoś tak na prawie czarno. Nie? Super efekt to daje. Dobra, mamy następny, następna tekstura, to jest czysta, czysta zbro-, czysty pancerz. Tylko wrzu-, wrzućmy jakiś jaśniejszy odcień, żebyśmy widzieli różnicę. Ok, i teraz wiecie co zrobimy? Zrobimy część bloków, pomalujemy Połowa jest czysta, po lewej stronie jest ta czysta wersja, a po prawej stronie jest ta tradycyjna tekstura, widzicie? Tradycyjna tekstura jest taka brudna, zużyta, ma jakieś rysy, popalcowana jest troszkę, tutaj jakieś otarcia są i wygląda na generalnie coś, co w tym kosmosie sobie już leży kilka miesięcy, lat, może dłużej, nie? A to wygląda jak prosto ze sklepu. <laughs> Świeżo pomalowane. O kurde, wiecie, sobie pomyślałem, że chyba zaraz przełączę się w tryb kreatywny, zespawnuję kilka wersji skoczka i przetestujemy, jak to będzie wyglądało na prawdziwym pojeździe, bo to musi wyglądać interesująco. I jeszcze mamy coś takiego, Digital Camouflage Armor. To jest kamuflaż taki pseudowojskowy. Widzicie? To musi świetnie wyglądać, jeśli wrzucimy jakiś taki prosty kolorek, na przykład, nie wiem, wrzućmy na przykład coś takiego. Uhuhu. I do tego zróbmy na przykład jakieś takie e, wariacje kolorystyczne. Ok. Okay. Jakby tak popracować troszeczkę z wyglądem takiej zbroi, ale by to czadowo wyglądało. A! Dobra, przełączę się w tryb kreatywny i zespawnuję kilka, kilka pojazdów latających. Kilka... <laughs> I zaraz spróbujemy zobaczyć, co się stanie, jak będzie wyglądało to w innych wariantach. Dobra, jesteśmy w trybie kreatywnym. Zespawnowałem sobie kilka wersji, kilka skoczków, tak? Nie, nie, nie. Bez stłuczek, proszę. Dobra. I może jeszcze jedną na wszelki wypadek. Dobra. I spróbujmy sobie to trochę pomalować, czyli tak. E... Hmm. Okej. Pyk. E, tylko ja bym to chciał na ciemny kolor, poproszę. O, w ten sposób. I tak sobie pomyślałem, że tak jak wspomniałem we wcześniejszym y, ujęciu, chcę pomalować na te ciemne kolory, na te raczej na ten e, a, carbon fiber, tak? No, tylko ele- niektóre elementy, nie? Żeby nie był cały pojazd, bo wtedy będzie to moim zdaniem dużo ciekawsze, niż gdybyśmy tak po prostu walnęli na cały statek ten kolorek. Tak samo na przykład silniki nie powinny być z tego materiału, bo silniki muszą mieć jakiś mocniejszy pancerz. I tak sobie pomyślałem, że może zróbmy je, ale zróbmy je zupełnie ciemne. Default, okay. Tak. Aha, tylko zlikwidowało się to. Ok, pyk, pyk. No, takie, zobaczcie, że takie zupełnie czarne e, silniki z tego materiału bez rys, który jest czyściutki i elegancki, moim zdaniem wyglądają dużo ładniej. Ten pojazd wygląda jak taki świeży spod, spod fabryki, z, fa z fabrycznego <laughs> działu. Dobra, i teraz tak, znowu ten jaśniejszy. I tak sobie teraz pomyślałem, że teraz próbkowanie tych kolorów będzie dużo trudniejsze, bo dotychczas, wiecie, pobieraliśmy po prostu próbkę koloru i, i, się, i się mazało, nie? A teraz okazuje się, że będziemy musieli jeszcze zwrócić uwagę na to, jaki kolor, kontrol, o tak, ten, jaki typ materiału jeszcze był zastosowany. Okej. Pyk, pyk. Chyba że on to uczy się tego. Zobaczmy. Shift ten. Aha, uczy się, patrzcie. On pobiera próbkę nie tylko, nie tylko próbkę e, koloru, ale również próbkę materiału. Nie? Widzicie? Okej, fajnie. Także możemy to od razu sobie ułatwić życie dzięki temu. E, tak sobie też pomyślałem, że e, zobaczcie, ewidentnie fakt, że tego miejsca tutaj jest tak dużo wolnego, sugeruje, że autorzy chcą dodać możliwość robienia modów, które będą dodawały te funkcje tutaj, e, tak żeby gracze mogli sobie to e, robić samemu jakieś tekstury, czy też nie, nie wiem, jak oni to rozwiązali. Mi się wydaje, że jest jakaś tekstura, która dodaje jakąś bump mapę na przykład, która udaje te, tą fakturę wypukłą i na tym to, do tego to się prawdopodobnie ogranicza. Nie jest to jakiś wielki wyczyn informatyczny, to co oni wprowadzili tutaj. Na pewno ciekawe urozmaicenie w każdym razie. Zobaczcie, ile ten pojazd zrobił się ciekawszy, kiedy ustawię go jakoś tak lepiej w stronę światła, żeby był troszkę fajnie oświetlony. Ok, i wyłączę swoją latarkę. No, dużo bardziej interesująco się to zrobiło, zwłaszcza jak ten kokpit, widzicie, on jest taki właśnie z tego włókna. A jeśli zrobimy taki czyściutki, to czy nie będzie to lepiej wyglądało? Lepiej, zdecydowanie lepiej, widzicie? Kokpit czyściutki, gładki, wygląda wielokrotnie lepiej. I część kadłuba, widzicie, jest pomalowana w ten włókno. Fajnie, bardzo fajnie to teraz wyszło. E, o kurczę, ale tu ciasno. Zupełnie <laughs> zapomniałem, jaki, jaki ciasny ten kokpit jest i ten pojazd w ogóle. Chociaż ja też mam, muszę mieć ustawionego jakiegoś strasznie wyciągniętego chwowa. Zobaczmy display. Nie, to było w graphics chyba. E, Field of view osiemdziesiąt. No to nie powinno być tragedii. A jak damy siedemdziesiąt? O, teraz wygląda to bardziej znajomo. <laughs> Dobra. No, fajnie, że autorzy cały czas coś robią, cały czas robią jakieś dodatki. Bardzo ciekaw jestem, jak, jak będzie to wyglądało dalej, bo na przykład fakt, że dodali kapsułę kriogeniczną do małych statków, nie? To znaczy, że oni ciągle myślą o tym, jak te małe statki zrobić, żeby były bardziej użyteczne w grze, bo moim zdaniem w tej chwili one są strasznie nieużyteczne i głównie nadają się tak naprawdę do transportu od punktu A do punktu B, bo tak, ich moc Moc strzelnicza jest tak mała, że statki małe mogą się bić tylko między sobą. Mały statek z nawet naj, najmniejszym, dużym statkiem nie ma dużych szans. Dodatkowo, dodatkowo, e, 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 co chciałem powiedzieć? Mają mało paliwa, mało noszą to, towaru i tak dalej, wiecie. Wszystkie te są tak, są, są to strasznie niewygodne ograniczenia, które sprawiają, że te małe statki są niewygodne w użyciu. A te, fakt, że dodają komorę kriogeniczną do tych statków, sugeruje, że autorzy mogą chcieć iść, iść w podobną stronę, co na przykład twórcy Planet Nomads, żeby nie było dużych bloków i były tylko ma- małe bloki, które ewentualnie, w sensie, a inaczej, żeby nie było dużych i małych siatek bloków, tylko żeby były wyłącznie małe siatki bloków i w ramach nich duże, małe bloki. Rozumiecie, o co chodzi? Dzięki temu będzie dało się łączyć duże i małe bloki ze sobą w jedną siatkę i będziecie mogli mieć statek kosmiczny, który będzie zbudowany... Gdzie jestem? Tu jestem. Ok, będzie statek zbudowany, wiecie, na przykład z takiego bloku jak ten, ale do niego będzie można przyczepić mały blok. I, i, bo tak naprawdę, jak się nad tym zastanowić, to autorzy nawet to po części ewidentnie zaplanowali, bo zobaczcie, że e, widzicie? Jeden blok duży jest szeroki na raz, dwa, trzy, cztery, pięć małych bloków, nie? Jak mnie pamięć nie myli, jeszcze z takich istotnych informacji, to wysokość bloku w tej grze to dwa i pół metra, nie? Czyli łatwo jest obliczyć, że mały blok ma jeden, ma pół metra na pół metra rozmiaru. Kurczę, przyciski mi się <laughs> mylą, przepraszam. Strasznie się naklikałem. O, nie? Czyli to jest pudełko pół metra na pół metra na pół metra. Chociaż tak nie za bardzo to wygląda na to, jakby tutaj był ten astronauta. Chociaż może. Chociaż nie, faktycznie może być to pół metra na pół metra. Także e, wiem, że są mody, które robią coś takiego, że usuwają duże siatki w grze i duże bloki są zrobione z małych siatek i dzięki temu można jedne z drugimi łączyć, ale wiecie, nie jest to oficjalnie pobłogosławione przez autorów, więc traktujemy tego jako coś, czego w rzeczywistości w tej grze nie ma. No i została nam jeszcze do omówienia jedna ostatnia rzecz, którą w sumie powinienem był wspomnieć wcześniej, to są oczywiście nowe kombinezony, e, które <laughs> kosztują konkretne pieniądze. piętnaście złotych za same kombinezony nowe to jest trochę przegięcie moim zdaniem. E, tu zdaje się, że jest jeszcze Fiber i Next Gen. Aha, czyli one, czy one są razem, czy Next Gen Bundle? Okej. Okay. Czyli tak, kom- kompletny zestaw ośmiu przedmiotów. Hełmy, kombinezony, buty. Czyli to są dwa kombinezony, tak? Aha.
I fiber bundle. Ok, czyli mamy po prostu taki kombinezon oraz taki kombinezon do wyboru. Nie? E, dla mnie piętnaście złotych za kombinezon to już jest trochę przegięcie. Nie, nie, nie kocham twórców gry <laughs> aż tak bardzo, żeby wydawać trzy dychy na same kombinezony, których nosić nie będę, bo są zupełnie nie w moim typie. Tak, ale mimo wszystko i tak chętnie kupiłem ten dodatek, który się tu pojawił. Zaraz wam pokażę, gdzie on jest. Gdzie on jest? O, udało się. Dobra. Sam dodatek można znaleźć na przykład na stronie oficjalnej gry. Jak wejdziecie sobie w sklep, to możemy ten, tam przejść, albo w aktualności. Jak wejdziecie na profil gry, w zakładce aktualności jest news na ten temat i będzie link do samego zakupu tego, tego Style Packa. I ten pomysł na ten Style Pack mi się osobiście bardzo podoba, zwłaszcza że on dodaje coś, czego generalnie w modach w zasadzie nie ma, bo nie ma, nie ma tych tekstur na modele, nie ma tych tekstur, wiecie, typu gładkie fiber czy, czy coś tam. Też nie ma tych emo ikonów, emo, emo, emotów, czy też animacji postaci. Kiedyś były, ktoś, jakiś dobry twórca modowy stworzył ich naprawdę dużo. Potem autorzy zmodyfikowali system animowania się postaci w tej grze i tamten mod przestał działać i przez to te kilkanaście czy kilkadziesiąt różnych animacji emocji bohatera przestało działać. Szkoda, bo autor nie chciał, autorowi się już nie chciało tego aktualizować, bo pewnie było to za dużo roboty, a, a jemu na co to nikt nie płacił. I teraz przez to nie ma żadnego moda, który by dodawał więcej emotów, a tak to dzięki temu trochę to zostało rozbudowane. Dobra, moim zdaniem gra fajnie się rozwija, fajnie by było, gdyby trochę to nastąpiło nieco szybciej, bo moim zdaniem to nie, nieco za wolno jest, ale i tak nie jest źle. Mam nadzieję, że wkrótce wydadzą jakiś na przykład duży D L C do tej gry, żeby dodało jakiś wielki tryb, tryb singleplayerowy, żeby było dużo, dużo fajnych rzeczy do robienia z jakimiś fajnymi zadaniami i imponującą scenografią, bo to byłoby naprawdę fajne. Wtedy bym na pewno dużo grał, <laughs> bo tak wiecie, w trybie piaskownicy to trochę się nudno robi. Dobra, coś chciałem jeszcze powiedzieć. A właśnie, autorzy oficjalnie potwierdzili, że będzie wersja na Xboxa. Okej, dobra, to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za waszą uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć.